Nie zrobiła dziś.
Do której to będzie, to szkolenie?
No, dzwonię.
Jakby były pytania, to dopytaj o to, czy to może być nowy, czy to może być nowy obiekt.
Budowany?
Może być? Może być. Czy,
Może być nawet y, zakupiony, nawet z gruntem oczywiście.
tak? Mhm. Możemy już?
Obraz już jest.
Dźwięk? Mogę już włączać? Tak? A jest włączony cały czas. Słychać? Dzień dobry, witamy Państwa na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym dotyczącym modernizacji boiska sportowego w Wierzbicy. Skład komisji przetargowej przedstawia się następująco. Ja nazywam się Monika Głębocka-Sulima, jestem przewodniczącym komisji przetargowej. Pani Barbara Jakubowska, zastępca przewodniczącego komisji przetargowej. Pan Rafał Donarski, członek komisji przetargowej, w dniu dzisiejszym jest nieobecny. Pani Elżbieta Czaplak, członek komisji przetargowej i pan Robert Piekarzewski, członek, sekretarz komisji przetargowej. W wyznaczonym terminie składania ofert wpłynęło ofert cztery. Poinformuję jeszcze tylko Państwa, że na dzień dzisiejszy zamawiający na realizację zadania ma kwotę w wysokości pięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych brutto. Kryteria oceny ofert to cena i gwarancja. Przechodzimy teraz do otwarcia ofert. Będziemy czytać nazwę firmy, wartość oferty brutto i długość okresu gwarancji. Oferta numer jeden. Firma Tora Kol, Rajmund Zalewski, Koszczały dziewięć, osiemdziesiąt osiem dwieście dziesięć Dobre. Ryczałtowa cena oferty brutto osiemset sześćdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt sześć złotych piętnaście groszy i gwarancja na okres sześćdziesięciu miesięcy. Oferta numer dwa. Zuk Ogrody Dominik Goźliński, Stasi Las, ulica Główna siedemnaście, zero pięć sto czterdzieści Serock. Ryczałtowa cena oferty brutto siedemset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. Gwarancja na okres sześćdziesięciu miesięcy.
Oferta numer trzy. Firma Eversport Spółka z o o, ulica Kiersnowskiego osiemnaście na czterdzieści pięć, zero trzy sto sześćdziesiąt jeden Warszawa. Ryczałtowa cena oferty brutto dziewięćset czterdzieści osiem tysięcy pięćset sześć złotych czterdzieści jeden groszy, gwarancja sześćdziesiąt miesięcy. I ostatnia oferta numer cztery. Firma Speed Invest Spółka z o o, zero pięć dwieście Wołomin, ulica Parkowa dwanaście. Ryczałtowa cena oferty brutto jeden milion sto trzydzieści siedem tysięcy pięćset czterdzieści dziewięć złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. Gwarancja na okres sześćdziesięciu miesięcy. To była ostatnia oferta. Informacja z otwarcia ofert pojawi się jeszcze w dniu dzisiejszym na stronach internetowych. Dziękujemy bardzo.